Witam Państwa bardzo serdecznie, ależ to się dzisiaj będzie działo, drodzy Państwo, na kanale Niesłychane Rzeczy, naprawdę. No oprócz tego, że sobota robota, dzień czynu domowego, no to wiemy, jak kot Baryła, prawda, taki dzień czynu domowego świętuje, co on robi, no właśnie spoglądam sobie na niego, to wygrzewa się na baranie, prawda, wygrzewa się, przekręca się z boku na bok, tutaj ziewnie, tam coś podje sobie. No właśnie przywiozłem, drodzy Państwo, mięso od rolnika, od kolegi. No to Baryła już też trochę skosztował, tak się nażarł, że chyba naprawdę przynajmniej z godzinę, wydaje mi się, wytrzyma. Dzisiaj Państwu pokażę, jakie to mięso przywiozłem, bo tego mięsa po prostu już za chwilę nie będzie i co najgorsze, po prostu to mięso zaczyna coraz bardziej smakować, jakbym to chciał nazwać właśnie w ten sposób, gdy już ta świadomość, że za chwilę tego mięska nie będzie i przejdziemy sobie na Mercosur, bo to, że nam w polskich sklepach, tam w marketach, na opakowaniach ktoś napisał na przykład, że to jest kraj pochodzenia Polska, tak, Polska, tu jest kraj pochodzenia Polska. Za chwilę na każdym produkcie będzie napisane kraj pochodzenia Polska, w gruncie rzeczy okaże się, że to już naprawdę nie jest Polska. A to mięsko będzie, prawda, z krajów Mercosur tutaj na rynek wprowadzane i to już nie będzie to samo mięso, drodzy Państwo, bardzo jest mi przykro. Zaraz Państwu powiem, co dzisiaj udało mi się od rolnika z mięsa właśnie przywieźć, ze świnki. Kapitalne mięso i ceny naprawdę 11 kg, słuchajcie, mięsa za 250 zł. Tam z groszami nieznaczącymi to już nawet nie będę mówił. To nas wszystko, drodzy Państwo, zastanie. Ta rzeczywistość plus jeszcze techniczna żywność z Ukrainy. Powolutku, powolusiu, prawda, mimo że nam obiecywano, że to się nie stanie, że do tego nie dojdzie, że oni nad wszystkim panują. Oczywiście, że znowu zrobiono wszystkich naprawdę w jajo. Wszystkich absolutnie. Dojdzie do tego z całą pewnością. Już dzisiaj rolnicy nie mają możliwości nawet wprowadzenia tych swoich warzyw do sklepów. Być może taki rolnik, jak ja tutaj kupuję od niego, będzie jeszcze sobie, prawda, funkcjonował, będzie produkował do momentu, aż nie wejdzie oficjalny zakaz, że nie wolno. I wtedy to już będzie, drodzy Państwo, robota taka, no jakby to powiedzieć, szara strefa. Ale dzisiaj, oprócz tego, że kupiliśmy trochę mięsa, 11 kilo, no to jest dość dużo może tam dla kogoś, ale my, drodzy Państwo, robimy sobie jeszcze takie przetwory mięsne w słoiczkach i to za chwilę dzisiaj trochę tego mięsa, które tu zaraz będę pokazywał, idzie do takich słoiczków gotowane, kapitalne mięso po prostu. Nawet się zastanawiam czasami, czy to mięso ze słoika takie gotowane tam przez wiele, wiele godzin, to przepisy każdy tam ma swoje, bo to od mamy, prawda, babki przekazywały mamom, mamy potem córkom i to tak z pokolenia na pokolenie każdy to robi sobie na swój sposób. My też sobie takie mięska robimy, to też dzisiaj będziemy robić. Będziemy oprócz tego dzisiaj jeszcze, drodzy Państwo, robić naleweczki sobie. Zakupiliśmy sobie spirytusu trochę, prawda, żeby naleweczki zrobić, to jeszcze z aronii zamrożonej, bo aronię najlepiej zrobić właśnie nalewkę z aronii Pomrożoną delikatnie tam, prawda? Dopiero jak jest zmrożona, jest taka zamrożona. Według nas oczywiście tutaj na Pustkowiu król i królowa robią sobie tego typu przysmaki, także no bo jak jest jadło, to musi być napitek. My sobie robimy w taki sposób, każdy tam ma inne sposoby. Ja nie będę jakiegoś przepisu tam, drodzy Państwo, szczególnie podawał tutaj Państwu, tak jak nasz przysmak, także derenióweczka. Proszę bardzo, drodzy Państwo, dereniówka. Mniej więcej tutaj jest oczywiście litr tego alkoholu, tych owoców, teraz według tam jakiegoś przepisu to jest chyba pół kilograma. Dereń trzeba porozgniatać, zanim się go przełoży do słoika i zaleje alkoholem. No my generalnie litr alkoholu, no to bierzemy, prawda, spirytus, potem go trzeba troszkę rozcieńczyć sobie, no bo to jest wysoko, prawda, procentowy alkohol, więc trzeba to z umiarem sobie zrobić tak, żeby wypracować sobie pewien smak, który Państwo chcecie. No chcecie mocniejszy, no to robicie mocniejszy, to prawda, rozrzedzamy wodą, czy niektórzy nawet tam, prawda, mają przedziwne sposoby na to, tak żeby tutaj uzyskać satysfakcjonujący nastrunek. No i dosładzanie, drodzy Państwo, my cukrem nie dosładzamy, albo zostawiamy taką wytrawną nalewkę, to jest jedna rzecz, prawda, albo się to dosładza miodzikiem. No i jak to troszkę sobie postoi tam w spiżarni, no to za jakiś tam miesiąc, prawda, ale też nie trzymamy się tutaj kurczowo, że to jakiś przepis tam musi być, nie wiadomo jak długo tutaj, prawda, to ma leżakować, potem się to zlewa do buteleczek, owoce jak są jeszcze dobre, zdatne, to idą na przykład do ciasta. Takie ciasto już za tydzień, bo Król Pustkowia w niedzielę, prawda, wielka feta też będzie na kanale, to już Państwa teraz zapraszam. Oczywiście Król Pustkowia kończy 49 lat, no to drodzy Państwo, no cuda się będą działy, naprawdę. I prezenty będę rozdawał, i będę pokazywał, i będę opowiadał, i będzie być może nawet także rewia mody, bo Król Pustkowia pokaże się naprawdę, jakbym chciał to powiedzieć, w pełnym majestacie, takim wizerunku czysto królewskim, no bo bardzo często to i sweter jest tam jakiś, prawda, ale tu już będzie naprawdę na stole na bogato. To nie wiem, czy ja to dobrze pokazuję, ale chyba dobrze to pokazuję. Nie, to chyba tak powinienem pokazać. O, prawda, 49 lat. Proszę, z koroną, to już sobie dzisiaj kupiłem. Będą ciasta, drodzy Państwo. No i co jeszcze się do tego oczywiście pojawi? Kupiliśmy sobie 3 sztuki takiej polędwiczki. To może zacznę od tej polędwicy, słuchajcie. No jest to kapitalny, wyślizgnęło mi się, kapitalny kawał mięsa, no wielka naprawdę polędwica, 3 sztuki już Państwu powiem. Łączna waga to jest 2,20 za 65 złotych. 3 takie sztuki tej polędwiczki, no cudo, no po prostu cudo. To wszystko prawda, będzie przyrządzane już na obiad świąteczny królewski w niedzielę 26 października na urodzinach Króla Pustkowia. To jeszcze pokażę Państwu, jakie tam naleweczki będą sobie stały, ale wszystko z kulturą oczywiście. Tutaj żadnego chamstwa Państwo nie zaobserwujecie, bo się przykleiło. Także idziemy, patrzymy dalej, co jeszcze król, drodzy Państwo, przywiózł dzisiaj. Mamy tutaj żeberka kilo 40 za 24 zł. Żebereczka też kapitalne, piękna sprawa. To też zostało kupione, drodzy Państwo. Jak mówię, 11 kilo tego mięsa za 250 zł. Jak ktoś nam to odbierze, to ja nie wiem, co ja zrobię wtedy. Chyba będę na polowania chodził. Drodzy Państwo, nic innego naprawdę nie zostaje. Kupiliśmy jeszcze, drodzy Państwo, schab. To jest, już Państwu powiem dokładnie, 2,30, 2 kilo 30 za 56 zł. To jest kawał schabu. Tutaj już troszkę cztery kotlety żeśmy sobie ukroili. Tutaj z tej strony jest jeszcze w całości taki prosto, prawda, z rozbioru tego świniaczka. A tutaj już kotleciki poleciały. Po dwa zjedliśmy dzisiaj po powrocie teraz właśnie z gaździną. Słuchajcie, jakie kotlety na smalcu. Ludzie drodzy, takie kotlety, no po prostu, że aż nie mogę się jeszcze w tej chwili, nie mogę dojść do siebie, no tak to nazwę, drodzy Państwo. Więc 56 zł ten smalec. Tu jest jeszcze, drodzy Państwo, karczek 2,40 ponad za 60 zł. Tak wygląda karczek. Trochę będzie mrożone, trochę zrobimy rzeczy, trochę pójdzie do słoików. Tak to wygląda, wszystko czyściutkie, piękne od kolegi. No i ostatnią rzeczą to mówiłem karczek, że 60 zł. No i mamy jeszcze piękne mielone ponad 2,60 za 50 zł. Było więcej, no ale baryła już trochę zeżarł, prawda, tego mięsa, bo on się nie potrafi oderwać. Teraz jeszcze patrzy tam na mnie, spogląda, ale już tyle zjadł, że mam chwilę z nim spokoju. Także tak to wygląda. Za tydzień, drodzy Państwo, dopiero w sobotę jadę jeszcze po wędliny. Też przy okazji pod tą uroczystość taką świąteczną, prawda, urodziny Króla Pustkowia. Ale nie tylko, bo to mówię, nie chodzi tak o urodziny w takim znaczeniu, że ja tam świętuję te urodziny w sposób jakoś szczególny. Zwykła taka domowa uroczystość. W gruncie rzeczy to Państwu powiem, że żadnych gości nie zapraszam. Będziemy sobie z królową gaździną siedzieć wspólnie. Na pewno tam ktoś zadzwoni z rodziny, tam mama, prawda, i tak dalej. Ktoś tutaj zadzwoni, no ale generalnie będziecie także gośćmi, no będziecie gośćmi na urodzinach, prawda, Króla Pustkowia. Także już teraz, drodzy Państwo, serdecznie Państwa zapraszam. No, dużo rzeczy jeszcze w domu trzeba zrobić, tak prawda, i przetwory tutaj, i nalewki będziemy za chwilę i zrobić nowe, i zlewać te stare do buteleczek. I teraz, drodzy Państwo, kiedy to było? Wczoraj. Wczoraj to było z całą pewnością, albo przedwczoraj już teraz. Może mi się zgubił ten dzień, ale była taka sprawa, słuchajcie.
Stoję sobie tutaj w ogrodzie, coś tam robiłem, nie wiem, jakieś liście czy jakieś tego typu rzeczy. Słyszę, że jedzie kład, prawda, przez okolice gdzieś tam zjeżdża. Ja jestem bardzo, niemalże bym powiedział, już poddenerwowany, jak te kłady tu wszystkie widzę, te motorki crossowe, które przejeżdżają gdzieś, tu różni ludzie przyjeżdżają, ale słyszę, przejeżdża ten kład, zbliża się, prawda, podjeżdża tutaj pod lasek taki, pod ogrodzenie. Jedzie dość wolno, także wszystko można było zobaczyć. No i słuchajcie, przyczepka doczepiona do tego kłada, tak, as, prawda, na brzegu, na boku przyczepki głowa byka, jelenia polskiego wspaniałego, szlachetnego, poroże potężne, myśliwi sobie wracali z polowania. Drodzy Państwo, no tak, no mają pozwolenia, mogą polować, a w szczególności tam. Ja nie mam nic przeciwko temu, to nie o to mi chodzi, że ja się tutaj nad losem zwierzęcia będę teraz, prawda, litował, czy przeżywał jakieś żale, czy bóle. Nasi przodkowie polowali, my też moglibyśmy spokojnie polować. W szczególności poluje się tam, gdzie nie ma drapieżników aż tyle, prawda, no bo jeśli jest niedźwiedź, jeśli jest wilk, jeśli jest ryś, no tutaj się raz na jakiś czas coś takiego pojawi, taki drapieżnik tego typu, ale nie mogę tutaj liczyć na to, że tych drapieżników będzie tak dużo, ale wiem, gdzie ten rejon tam jest, odrobinę tam dalej, prawda, to nawet znajomy, który zajmuje się hydrauliką, a sobie tam chodzi na polowania, nawet pokazywał mi zdjęcia z fotopułapek, jakie tam zostały zrobione, jak to rysie polują na sarny. Ale taka sytuacja, że ktoś sobie jedzie z przyczepką, prawda, tutaj z jeleniem odstrzelonym, prawda, do domku, zdrowe, czyste, wspaniałe mięsko. Póki co oczywiście, no takie mięso też mogę jechać sobie i kupić, no ale póki co bierzemy tutaj świnkę, krówkę od rolnika. Za tydzień jeszcze będą do odbioru te wędliny, to Państwu mówiłem, też Państwu pokażę, co takiego tracimy i dlaczego warto szukać jeszcze tego rolnika na wsi po prostu, żeby on się nam nie zatracił, żeby miał świadomość tego, że to, co on robi, jest bardzo potrzebne. No i tutaj ta derenióweczka wspaniała. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, drodzy Państwo, z tego filmu Hubal, prawda? Major Hubal, jak tam z księdzem gdzieś się spotkali, nie wiem, czy to była Wigilia, czy takie spotkania, usiedli przy stole, no i ta terenióweczka tam była nalewana, także to taki truneczek naprawdę bardzo szlachetny, staropolski. To by było tyle, drodzy Państwo, z mojej strony. Wpadajcie też na drugi kanał Króla Pustkowia. Link do drugiego kanału znajdziecie Państwo w pierwszym komentarzu. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!